Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej, w której wezmą udział Józef Oleksy, przewodniczący Rady Polityczno-Programowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Jan Hartman i sekretarz generalny Czesław Gładkowski. Bardzo proszę, oddaję głos Józef Oleksy.
Proszę Państwa, chcemy Was zainteresować tematem, który się rozwija, który jest bardzo ważną zapowiedzią, tak sądzimy, ze strony Sojuszu Lewicy Demokratycznej w adres całej polskiej lewicy społecznej. Chcemy, żebyście to zechcieli zauważyć. Otóż debatowaliśmy dzisiaj i podejmowaliśmy ustalenia co do Kongresu Polskiej Lewicy przewidzianego na drugą połowę maja z inicjatywy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i chcemy to widzieć jako przełom pewnej otwartości, której dotąd tak nie uprawiano. Uznajemy, że Sojusz nie wyczerpuje potencjału polskiej lewicy społecznej i jest dużo organizacji, ruchów, organizacji pozarządowych, ruchów sprzeciwu, różnych wyspecjalizowanych stowarzyszeń, które rozumują lewicowo społecznie, ale nie są partiami ani nie chcą być partiami. Natomiast w celu zakreślenia wizji przyszłości Polski, Polski nowoczesnej i lewicowej, w celu rozpoczęcia drogi ku odebraniu władzy liberalnej prawicy w Polsce, która na oczach wszystkich się zużywa i wymaga alternatywy. Uważamy, że taką alternatywę lewicy społecznej w Polsce można zbudować, chcemy to budować, ale chcemy to robić po partnersku ze wszystkimi, którzy rozumują prospołecznie i czują się lewicą społeczną. I dzisiaj żeśmy przybliżali scenariusz i koncepcję kongresu, który będzie, myślę, wydarzeniem nie tylko politycznym, ale wydarzeniem kulturowym, w sensie prezentacji dorobku i festynowego, i filmowego, i książkowego, intelektualnego dorobku ludzi lewicy, twórców i reprezentantów różnych nurtów, żeby pokazać także opinii publicznej, pokazać, że lewica to nie tylko bój, walka i spór z kapitałem, ale to także twórczość, twórczość zaangażowana społecznie i stąd to określenie kulturowe wydarzenie lewicy. Tyle z mojej strony. Prace trwają. Rada Krajowa w grudniu podjęła uchwałę przesądzającą wolę Sojuszu, by z taką inicjatywą wystąpić i będziemy do wszystkich się zwracać, którzy będą gotowi uczestniczyć i wnieść przemyślenia swoje do sprawy programu strategii Polski, dla Polski, żeby to razem zrobić.
Jan Hartman, bardzo proszę.
Proszę Państwa, ja również jako osoba spoza Sojuszu Lewicy Demokratycznej chciałem potwierdzić nadzieję, a nawet więcej, spodziewanie, że ten kongres będzie momentem przełomowym i otwarciem nowej rzeczywistości politycznej, w której liczne, z natury rzeczy rozdrobnione, różnorodne i różniące się poglądami między sobą organizacje lewicowe, czy szerzej mówiąc postępowe, w klimacie zaufania współpracują ze sobą przy rozmaitych przedsięwzięciach politycznych, nie wyłączając tych najważniejszych, największych. Myślę, że to jest pierwszy taki moment w historii polskiej lewicy po przełomie 1989 roku, kiedy w sposób zupełnie demokratyczny, otwarty, pluralistyczny, bez żadnych jakichś ukartowanych z góry porozumień, bez żadnych jakichś doraźnych celów politycznych, lecz z powodów ideowych, z powodów programowych i ze względu na troskę o kraj spotkają się ze sobą, często po prostu zapoznają się ze sobą przedstawiciele rozmaitych organizacji. Organizacje lewicowe to mają do siebie, że działają spontanicznie, w oparciu zwykle o bardzo szczupłe środki, na podstawie entuzjazmu, ideowości, poświęcając się takim czy innym zagadnieniom, na przykład ekologicznym, albo lokatorskim, albo zagadnieniom związanym z demokracją miejską. Takich organizacji jest w Polsce dziesiątki. One się po raz pierwszy być może teraz naprawdę policzą pomiędzy sobą i pokażą się opinii publicznej jako pewna siła polityczna o tyle jednolita, że zdolna wewnętrznie do współpracy, a jednocześnie pluralistyczna o tyle, że każda z tych organizacji zachowa swoją autonomię, nie obawiając się, że jakaś większa zechce ją wchłonąć czy zmajoryzować. To będzie, wierzę, rzeczywiście przełom.
Bardzo proszę, Krzysztof Gawkowski.
Szanowni Państwo, majowe przedsięwzięcie, które od kilku tygodni zapowiadamy, ma być świętem nie tylko Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale świętem polskiej lewicy. Dlatego zdecydowaliśmy się na to wielkie przedsięwzięcie, które chcielibyśmy, żeby było otwarte na środowiska, organizacje pozarządowe, wszystkich ludzi, którzy dzisiaj mają serce po lewej stronie. Już w najbliższym czasie będziemy ogłaszali powstanie Komitetu Organizacyjnego i Komitetu Honorowego, w skład którego byśmy chcieli, żeby weszły wszystkie osoby, które czują, że udział w tym kongresie będzie czymś przełomowym. Dlatego zapraszamy do szerokiej dyskusji, nie tylko na Kongresie, ale przede wszystkim poprzedzonej wielotygodniowym przygotowaniem do kongresu. Chcemy, żeby maj był takim miesiącem lewicy w Polsce. Mamy propozycję założenia nie tylko kongresu programowego, ale również całego tygodnia lewicy polskiej, który miałby być poprzedzony wydarzeniami kulturalnymi, społecznymi, różnego rodzaju mniejszymi i większymi eventami, ale które będą podnosiły i sprawy społeczne, i programowe, dotykające dużej polityki, ale tego wszystkiego, co dzieje się też w Polsce samorządowej, czasami w polskich domach. To wszystko czasami jest tematem tabu, ale pozostaje do rozwiązania przez polską lewicę. To, co zostało zawłaszczone w prawicowym sześcioletnim okresie rządów najpierw Prawa i Sprawiedliwości, później Platformy Obywatelskiej. Ten kongres, który na koniec maja przygotowujemy, ma być wydarzeniem przełomowym i zapraszamy wszystkie siły postępowe, wszystkie siły lewicowe do współorganizowania tego wielkiego wydarzenia w Polsce. Dziękuję.
Uzupełniając tylko powiem Państwu, że na dziś mamy listę 26 organizacji, które byśmy chcieli, żeby wzięły udział w kongresie. Będzie ich więcej. A dla orientacji powiem tylko, że to są partie polityczne, związki zawodowe, organizacje ekologiczne, kobiece, obrony praw w różnych dziedzinach. To jest ruch Proacta, który zrodził się żywiołowo. To są ruchy sprzeciwu organizowane internetowo. To jest ruch alterglobalistyczny, czyli bardzo wiele organizacji, które chcielibyśmy, żeby w sprawach, o których wspólnie rozumiemy podobnie przyszłość Polski, żebyśmy z nimi współpracowali na kongresie.